Wyobraź sobie sport, który działa jak super szybkie szachy. Łączy ruch, myślenie i emocje. To właśnie tenis stołowy. Zapraszamy dzieci i młodzież na grupowe treningi ping-ponga w naszej hali. Ten sport rozwija błyskawiczny refleks, poprawia koncentrację i uczy podejmowania decyzji w ułamku sekundy. A to przekłada się na lepsze wyniki w nauce i codziennym życiu. Ping-pong to także świetny sposób, by oderwać dzieci od telefonu i internetu. Zamiast godzin przed ekranem, aktywność, emocje i zabawa z rówieśnikami. Regularne treningi wzmacniają ciało, wspierają prawidłową postawę i chronią przed przykurczami w okresie intensywnego wzrostu. Do tego budują pewność siebie i uczą współpracy w grupie. Tenis stołowy to sport dla każdego, dynamiczny, bezpieczny i niezwykle rozwijający. Zapisz swoje dziecko już dziś i podaruj mu zdrowie, lepszą koncentrację i prawdziwą pasję na lata.
Bo nie ma spiny, a jest progres.
Zapraszam wszystkich chętnych na zajęcia tenisa stołowego.